Siemano ludziska, z tej strony Maciexx, a to jest kolejny odcinek z gry The Wolf Among Us, czyli wilk pośród nas. Wbie wchodzimy, nie wbiegamy, chciałem powiedzieć wbiegamy, ale wchodzimy na spokojnie do baru.
What do you want, Sheriff?
Myśliwy, byłem w okolicy, sprawy szeryfa. Byłem w okolicy może.
I was in the neighborhood. Thought I'd pop in and say hello.
Well, fucking hello. Now you can get the fuck out of here.
Jaka agresywna, kurczę.
Look, I'm not even gonna ask where he is now, okay? I just want to know the last time he was here. That's all.
A kogo my szukamy?
Who?
I'm being nice, so try again.
My nie szukamy tego Dimdama?
He hasn't been here for a few weeks. No, maybe. I don't know. But yeah, he hasn't been here in a while, if he's been here at all, which, I don't know.
Mówi ci, kiedy masz zamykać? Jesteś kobietą? Wolną kobietą? A zacznijmy może tak z jednej beczki.
Don't let him tell you what to do. You're your own woman.
A, w ten sposób.
Well, this is me talking, Bigby. Fuck off.
Weź jej, ją uderz. Nie będę agresywnie mówić. Nie wolno tak. Um, no nic mi to nie mówi. Nawet nie pamiętam, po co tu przyszedłem. Czy po tego Dimdama, czy bardziej po... Jak oni się tam nazywali? Po tego. Po myśliwego. Mam jakieś fajeczki. Mogę kupić jakieś? Mam opcję, nie? Automatu. Tak, kupuję fajki.
Damn.
Przy okazji, bo kończą nam się. A, nie mam drobnych. Świetnie. Zawsze możesz wziąć... Marynowane jajka to są. Ja myślałem, że to jest ten słoik na, na piwki.
Let me solve the mystery for you. They're pickled eggs.
Oh, I know what they are. I'm just trying to figure out why anyone would eat this.
Ciekawe, nie mam pojęcia. Tu mamy jakiegoś grena, mamy szklankę, którą połowy pusta. Czyli ktoś tu siedział i palił.
Whose is that?
Someone who left.
Nie, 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 nie. Czemu tego nie wyrzuciłaś? Nie okłamuj mnie, myśliwego. Czemu tego nie wyrzuciłaś?
Why didn't you dump it? If you want a cleaner place, feel free to get the fuck out of here.
A mogę mu strzelić w pysk?
I'm sensing a very hostile tone from you. Don't deny it. I'm good at picking up on this stuff.
Dawaj, strzelaj go tam. Co się będziemy przejmować? Co tu jeszcze mamy? Zapałki. Takie same jak znaleźliśmy w hotelu. To przecież ich nie oddałem.
A lot of these walk out the door?
Yeah, it's called advertising.
Dobry pomysł w ogóle na reklamę.
Huh. You get a refund?
Fuck you. The word's getting out.
Nie wiem czemu... O, to zdjęcia są. Znaczy tu myśliwego, już wcześniej go zauważyłem. Um, raczej się dosiadać nie chcę, tu mam jakąś tablicę.
You guys playing right now?
Nah.
Nie no. Ciężko powiedzieć, no akurat to mogło pozostać po kimś wcześniej, jakby nie patrzeć. Tablica, zapytaj.
H? Well, that'd be you, Holly. So, who's W D?
No idea.
Because it's also the first letter in the name.
Woodsman. Yeah, I get it.
Ale no tak jak mówię, to mogło już być wcześniej, wcześniej zrobione.
If you're not playing, then you don't mind if I, uh...
Oj, oj, oj. To było wredne, ale muszę mieć dowody, że on tu jest faktycznie, bo on tu jest, ja to wiem. Po prostu. Bo na to wszystko wskazuje. Co to jest w ogóle za zdjęcie? Czemu tam jest wisi ono? No ja wiem, że to jest myśliwy. Może to jest ten, może on jest jakimś tam większym przyjacielem ich. Zapytaj o nie.
He a regular?
I don't know who you're talking about.
The one with the bald head and the beard.
Never seen him.
Ciekawe. A i tak usiadłem przy tym krzesełku, znaczy na tym stołku, krzesełku.
A lot of stools in this place.
Tylko jeden obok ciebie. Nie chciałbym krzyczeć. Masz jakiś problem? Nie chciałbym krzyczeć.
If I sit over there, I'm gonna have to yell to talk to you. And I don't like raising my voice. Unless I really have to.
You gonna order something? Or you just here to bother my customers?
Zamów browar. A nie, on nawet pieniędzy nie ma.
You know what I mean.
Give me a Midas Gold.
You want a lime?
Mm, jasne. Czemu nie?
Sure.
I think they have some at the bar down the street.
Think that's funny?
Yep. Think it's fucking hilarious.
Kim jest w ogóle ten ziomek obok mnie siedzący?
It was all right.
Mm, daj sobie pomóc. Tracę cierpliwość. Ukrywanie zbiega może ci zaszkodzić.
This is serious, Holly.
Zagroźmy jej trochę.
Harboring a fugitive is gonna get you in as much trouble as he's in. You could lose everything.
No jednak ktoś jest.
Holly, you're out of paper towels in the...
Uuu. Przypał. Leciutki. <laughs> Jak się uśmiechnął.
I ma ten plaster na głowie. Zachowałem ci piwo. Nawet się nie przywitasz? Siku czy tylko, czy to drugie, co? Zacznijmy od tego, może być ciekawa rozmowa się rozwinąć.
Number one or number two? For your sake, uh, I hope it was two. Otherwise, you're probably shitting your pants right now.
You and me been going at it for hundreds of years. I'm through fighting.
Nie wiem, czy ci wierzę. Więc jest nas dwóch. Poddaj się dobrowolnie.
Well, Woody, that makes two of us.
Pokłóćmy się z nim, spróbujmy przynajmniej.
You're in luck. I decided to switch seats.
Mm, to był długi dzień. Chcę tylko pogadać, nie prowokuj mnie, chcę tylko pogadać.
I just want to talk. This doesn't have to go like this.
Maybe he don't want to talk to you.
Nie ma oka.
Why don't we let him tell me that?
It's okay, Gren.
Gren, nie mam pojęcia, kim jest Gren. Może się kiedyś dowiem.
It's funny. Just a minute ago, no one seemed to know who you were.
Yeah, well, everyone knows you. Big bad wolf. Now I'm the bad guy and you're sheriff.
Dlaczego to zrobiłeś?
Kind of fucking
Trzeba zacisnąć zęby. Wiesz, dlaczego tu jestem?
Come on, Woody. You know why I'm here.
You want to know what happened?
Amongst other things, sure.
It's funny. The shit you're willing to do for money. I'd walk past her place for weeks. She didn't look like it, but she had money. I was sure of it. And she wouldn't put up any kind of fight. <laughs> I was gonna rob her. And the night I finally get up the nerve to do it, there you are, fucking things up for me. You were just in the wrong place at the wrong time.
O czym ty gadasz? Więc to był napad. Aresztuję cię.
I wasn't there to save her.
Więc to był napad.
So, you were planning on robbing her?
Yeah, her and her grandma.
Grandma? Wait, what are you talking about?
Red Riding Hood, her grandmother. I was there to rob 'em. But when I showed up, you were already there, lying in the bed.
Ciekawa opcja.
I only saved her 'cause I thought she might give me a reward. But she didn't give me shit. Except a bunch of people thinking I'm something I ain't. I played along as long as I could.
Już znam tą historię. Zabiłeś Jasmine?
Only thing I managed to get from it was a free drink every now and again.
Zdziel go szklanką. Nie, już znam tą historię.
Nie grajmy agresywnie, póki tego nie trzeba.
Good that did.
I already know this story, Woody.
You should. You were there.
I'm not talking about Red Riding Hood. I'm here about Faith. She was murdered.
What? Faith? Who's that?
The girl you were beating on this morning.
No, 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 no. I, I was here. I swear.
It doesn't look good when a girl you were just smacking around shows up dead hours later.
She's dead? Bigby, listen, I, I'm a piece of shit, okay? I know that. I hit that girl. I did. I, I shouldn't have, but I didn't kill her. You believe me, right? They're gonna string me up, Bigby. Like you said, it looks fucking bad. It looks really bad, but I didn't do it.
He was here. That's the fucking truth, Sheriff.
You see? Bigby, please. You can't. They'll throw me down the witching well. That's what they'll do. And I didn't do it. You know that.
Ja mu wierzę. Ja już to wiedziałem od początku, że to nie on. Nie wiem nawet, co ja tu robię.
Hey, stop! This isn't what I want.
Oh, shut the fuck up, Woody! Shit ain't just about you. It's about this fucking lapdog. Only comes sniffing around this part of town when the rich fucks in the woodlands need a shakedown. Ain't that right, Bigby?
Kundel? Serio? To nie tak. Pomagasz niewłaściwej osobie. Kundel? Serio?
Lapdog? Really?
Holly's sister goes missing. No one gives two shits about her. Paperwork, waiting rooms, and that bitch Snow White looking right past me, then ushering me out the fucking door.
Uderz go. Już chciałem to od początku zrobić. N- nie powinienem, ale zrobię to. Z chęcią.
That all you got?
Seemed to be enough.
Don't be so sure.
Ojojoj.
Oh.
Chyba się przemienił. Jest rybą. No to mam przewalone. Trzeba było go nie bić.
Should have walked out of here when you had the chance.
Come on. You're scaring the lady.
Don't worry about me.
Ona też jest jakąś... No to nieźle. Myśliwy, dawaj. Pomóż mi. Zostaw ten kufel. No, on może rozwalać ci lokal, a ja nie mogę. Dawaj, zamień się też. W. O, dawaj. To nie jest naj, najmądrzejsza rzecz na świecie, że ja się z nim biję w ogóle. To jest tak bez sensu. O. Co z tego, jak on... Ciężej ich zabić.
A Śnieżka nie miała... A nie, ona pojechała chyba. Bo wydawało mi się, że ona miała czekać pod tym, pod lokalem. O, chyba się ktoś zamienia. Dawaj. Czy wydaje mi się, że powinniśmy dać sobie z nim na spokojnie radę, nie? Jednak nie jest jakiś tam najpotężniejszy. Jakby to było jakiś głaz czy coś. Co ja mu zrobiłem właśnie? O, jak kliknę kilka razy, to się animacja blokuje w dziwny sposób. Oj, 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 musiało boleć. To również musiało boleć. Na szczęście mamy kij obok. Dawaj już, złam mu nogę.
He's had enough.
On zaatakował mnie pierwszy, znaczy... Oderwij mu rękę, odejdź. Nie, odejdź. Daj spokój już. Co za dużo, to niezdrowo. I tak to był błąd, że w ogóle dałem się sprowokować.
Whiskey. Double.
Czemu rozbiłeś szklaneczkę? Całą butelkę wlała do tej szklanki. Nic nie widziałeś. Zapłać za drinka, wyślij rachunek do Crane'a. Kim jest Crane? Zapłać za rachunek.
Shit.
It's not like you were gonna pay for it anyway.
Don't even think about it.
Kim jest Crane?
Is this the type of treatment I can expect if I let you take me in?
Nie, sam zaczął. Jeśli uciekniesz, będzie gorzej. Nie, nie będę.
No. If you come quietly, you'll be treated with respect. But if it turns out that you killed that girl, well, you know what that means.
No i ktoś wszedł. To nie ten Bim Bam?
All right, I got a hundred bucks for the first bloke that can tell me something about a girl named...
Uuu, witam pana.
Fuck.
Tego możemy nawet zabić. <laughs> Mi go nie żal. Teraz pytanie, kogo łapać? No, myśliwego walić. Nie jest mi potrzebny. Tamten ziomek jednak bardziej, bardziej by mnie interesował.
Fuck, man! That's not necessary.
No, tak jak już mówiłem chyba z dziesięć razy.
He's the one you want, not me!
Jestem sto procent pewny, że to nie był myśliwy.
Your brother won't be saving you this time. Come on. You're under arrest.
I told you I didn't do it.
And you got nothing to worry about.
A w takim razie kto to mógł zrobić? Moim pierwszym tropem na początku był ten Dim Dam Ba, Bim Bam, jakkolwiek się tam nazywał. Właśnie ten ziomek i jego brat. No bo był na miejscu zdarzeń, znaczy był przy śmierci Lawrence'a, wiedział o śmierci Jasmine, więc najbardziej korzyst-, korzystny on jest.
Do anything stupid, and I'll throw you down the witching well myself.
A co jest, że policja podjechała? Ktoś już nie żyje też. <gasps> Śnieżka czy Piękna? Piękna miała mi wytłumaczyć, dlaczego ucieka od męża. Jednak ktoś nie żyje. Jesteś detektywem, też możesz... E, piękna. Albo Śnieżka faktycznie. I na tym samym pewnie stopniu, jestem prawie pewny, że ten sam stopień i tak samo ułożona głowa. Śnieżka. Czyli odkryła coś, czego ja nie odkryłem. No trzeba było z nim jechać jednak. Kierowca. To jest w ogóle już myśl. To już jest wyższa technologia. Następnym razem w Wilku pośród nas.
We had something very special.
Where's your brother?
Fuck you! Give me one good reason I should tell you anything.
Serial killer.
Oh, oh my.
A serial killer? Oh, God, and it's one of us.
Wait, the woodsman's still walking the streets.
We've got to put a lid on this.
Albo to ktoś z naszych,
If you can't manage it, I'll find someone who can.
albo ktoś, kto ma po prostu szczęście do zabijania baśno-, baśniowców.
I found out where she's been staying.
I know she's here. You must have seen her. What are the two of you hiding?
Thanks for not saying anything.
Doesn't matter. Maybe you just want to punish someone.
O nie, będę musiał blurować.
We can arrange that.
What did you do?
Friend on friend. At the end of the end.
Znaczy, nie wiem, po co my to oglądamy, mogę to jakoś minąć? Bo to jest po prostu to, co się będzie działo w drugim epizodzie.
Is that you?
Epizod drugi, no, dym i lustro, tak jak mówiłem. Troszeczkę bez sensu, że to oglądałem. A, i tu mamy wybory naszego gracza. I mamy, że osiemdziesiąt, prawie pięć procent wybrało właśnie e, ja, e, pieniądze dla Jaśmin, bo Fate to jest Jaśmin. Myślałem, że to jest wiara bardziej, albo wróżka. E, pięćdziesiąt dziewięć procent wybrało, żeby skłamać o, czy widziało się e, piękną. siedemdziesiąt prawie procent wybrało pomoc żabie. E, przed, przed Prince'em, przed Lawrence'em tym. Tutaj w ogóle nic nie ma. A, tu chyba jest y, tylko tyle, że y, y, nie mogliśmy ocalić Lawrence'a. To są te wybory inne, że mogliśmy w zupełnie innym stopniu to zagrać. Nawet nie wiem, kim jest ten ziomek i ten. No ale cóż. I w wyborze sześćdziesiąt prawie dziewięć procent wybrało, żeby aresztować D. No cóż, możemy chyba kontynuować kolejny epizod. Scenariusz i reżyseria. No jakby ta gra miała być taka krótka, to by mi życia nie starczyło. A nawet nie starczyło. Troszeczkę dziwnie to zabrzmiało. Czy ja muszę drugi epizod kupić? Rozpocznij epizod. Nie, nie muszę, na szczęście. Ło. Przy okazji sobie sprawdzę ten, e, tę księgę zapis.
Mister Toad?
Księgę baśni.
Do something, Bigby, before he completely tears up the place.
A mogę to minąć? Dziękuję, bo to, to mieliśmy dosłownie przed chwilą.
Whoa, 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 hey, hey!
You've got something on your face.
Fuck are you talking?
O, mogę, na szczęście. Nie, nie mogę chyba. Ale od razu sobie sprawdzę to, co mieliśmy, dopiero znaleźliśmy. Książę Lawrence, mąż Jaśmin. Po ucieczce z rodzinnych stron książę Lawrence i jego żona Jaśmin natychmiast padli ofiarą okrutnej rzeczywistości doczesnego świata. Przeprowadzili się do Nowego Jorku, licząc na pomoc ze strony innych baśniowców. Niestety nie było ich stać na zamieszkanie w samym Baśniogrodzie, więc nie docierało do nich, yy, więc nie docierało do nich niewielkie wsparcie, na jakie mogli mieć nadzieję. Ich widoki na przyszłość były coraz gorsze. Jaśmin zostawiła więc męża i stara się poradzić sobie sama. Teraz bez wsparcia ze strony żony, Lawrence nie może znaleźć w sobie motywacji i szybko popada w depresję. Bliźniacy, najęte zbiry. Bracia Duli, Dulidi.
Dudley albo Dulidam. Dulidi Dulidam chyba, tak to będzie w ten, w ten sposób. Są zbirami do wynajęcia, wyglądają jak ludzie, co pozwala im wykonywać zlecenia w doczesnym świecie bez wzbudzania podejrzeń. Są równie nierozłączni jak bezwzględni. Mamy jeszcze Holly i Grendela. Właścicielka Trip Trapu. Holly jest rozsądnym trollem oraz właścicielką baru Trip Trap. Dzięki urodzie maskującej wygląda jak człowiek, lecz jej stali klienci znają prawdę. Holly dobrze traktuje regularnych bywalców, często uciskanych baśniowców z niewielkim przychodem, ale nie ma cierpliwości dla rządu Baśniogrodu, który nie kiwnął palcem, by odnaleźć jej zagubioną siostrę. Tułacz. Jedynym pragnieniem Grendela jest to, by zostawić go w spokoju. W dawnych czasach terroryzował pijanie, pijalnie w Skandynawii, ale często, cze, przepraszam, ale ostatnio można go znaleźć zajmującego stołek w jednym z cichych, obskurnych barów w Nowym Jorku. Nie znosi zgiełku miasta, ale musi tam pracować, by zarobić na urodę maskującą. Mimo nie, nieuprzejmego sposobu bycia jest całkowicie lojalny względem tych, którzy nauczyli się zapewniać potrzebną mu ciszę i spokój. Rozmowa z nim to jak obserwowanie bomby zegarowej, to tylko kwestia czasu. A, to jest Sinobrody! Faktycznie, jednak miałem go gdzieś tam. W dniach poprzedzających Exo- Exodus, litość Bigby'ego, wielki zły wilk prześladował armię ludzi i goblinów w Czarnym Lesie. Wypłoszywszy one, wypłoszyły one jego ulubioną zwierzynę, a ich własne ciała były zepsute, nie stanowiąc odpowiedniego zamiennika. Postanowił, postawił sobie za cel zniszczenie ich obozów, pożarcie straży i zakłócenie dostaw zapasów, Jednocześnie oszczędzając ich więźniów. Pewnego dnia przełamał ich szeregi i odnalazł pewną więzioną kobietę. Jej skóra była biała niczym śnieg, a jej włosy czarne jak nocne niebo. Zbliżył się do niej, a ona, wiedząc, że żaden miecz nie mógł się mierzyć z siłą wilka, wielkiego wilka, odważnie umieściła swe kajdany w jego pysku. Uwolnił ją, lecz minęło wiele lat, nim ponownie spotkali się w doczesnym świecie. Ło, dało radę, daliśmy radę przynajmniej. Mam jeszcze te osiągnięcia, ten ropuch i panika na sali i lekkie opady śniegu. Yy, czegoś nie odblokowaliśmy z osiągnięć. Wszystkie wpisy w Księdze Baśni. A, bo my nie odblokowaliśmy wszystkich wpisów w ogóle. Oj, oj, oj. No to nie, niezbyt ciekawie. Ile nam brakuje? Też jednego. Nigdy się nie dowiemy, co to było. Coś, co ominąłem w zasadzie. Ale to by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę, poza tym komentujcie, subskrybujcie. No i cześć.